Okej. <laughs> Hejka! Witam was w pierwszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie Q and A z pytaniami z TikToka. Nagrywam to po raz trzeci, <laughs> więc już znam praktycznie te pytania na pamięć. Musiałam w ogóle zmienić perspektywę, bo inaczej nic nie było widać, więc muszę siedzieć na podłodze, ale to nic. Mój statyw nie utrzymuje telefonu, więc... Oh, okropności. W każdym razie zaczynajmy może już bez przedłużania. Okej. Czy masz plany czytelnicze na dwa tysiące dwudziesty pierwszy? Mam. Chciałabym przeczytać sto książek w tym roku. Myślę, że to nie jest takie łatwe, bo nie czytam codziennie, czytam co dwa dni, co trzy. I chciałabym przeczytać drugi tom Felix Net i Nika. Pierwszy mi się bardzo nie podobał. Jest to Felix Net i Nika oraz Gang Niewidzialnych Ludzi. Nie podobał mi się, ale może drugi mi się spodoba, więc mam plan przeczytać. E, albo bardziej postanowienie. E, twój ulubiony serial? Zdecydowanie Stranger Things. Uwielbiam Stranger Things i mam zamiar kupić sobie komiks Stranger Things po drugiej stronie, o ile się nie... Albo on się nazywa Upside Down, albo po drugiej stronie. Nie wiem, jak macie, możecie mi pisać w komentarzach, czy wam się podoba, czy opłaca się. Twój ulubiony film? Enola Holmes, tak samo jak książka, ale to kolejne pytanie, właściwie nie kolejne, ale to też się pojawi takie pytanie. Um, masz pełną serię jakichś książek? Mam całą serię Harry'ego Pottera. Um, mam nawet w dwa wydania drugiej, drugiego tomu, czyli Harry Potter i Komnata Tajemnic. To jest to kolekcjonerskie, o ile się nie mylę, bo ono było w całym zestawie, który dostałam na święta. Nie w tym roku, już dawno, ale no, całą serię. A drugie to jest takie, które kupiłam osobno i kupiłam je w Empiku za trzydzieści pięć złotych. Tam to chyba też jest z Empika, bo takie widziałam. Z Empiku? Empika? Nie wiem. I ono mi się bardziej podoba, szczerze powiedziawszy. Będę je kłaść na podłodze na razie. I biorę dalej mój zeszycik. Czekajcie, bo nie mogę znaleźć teraz. Okej. Zrobisz kiedyś room tour? Chętnie, ale musiałabym troszeczkę posprzątać. Ale może się taki room tour pojawi. Em, czy masz plany zmienić swój wygląd? Świetne pytanie. W środę jestem umówiona do fryzjera. Nie wiem dlaczego takie pytanie, ale okej. <laughs> Okay. Będę ścinać włosy tak jak ma Tola z kanału Zaksiążkowane. Mam nadzieję, że nie ma mi tego za złe. O ile w ogóle to zobaczę, wątpię w to.
Ale myślę, że, że fajnie. Podobała mi się ta fryzura i no... Mam nadzieję, że będę dobrze wyglądać. Jaka jest twoja ulubiona książka? No właśnie o to pytanie mówiłam. No to tak. Nancy Springer... E, Springer? Enola Holmes. Sprawa zaginionego markiza. Różni się od Enoli Holmes, która jest e, filmem na Netflixie. Ale też jest fajna, chociaż wolę serię. E, przepraszam, film. Ja w ogóle. Wyspa na końcu świata Kim. E... Aha, dobra, nie widzieliście tego, nie wiem, co się właśnie wydarzyło. Upadł telefon, bo mam taki prowizoryczny statyw. Pude po pudełku po kubku. To jest Stranger Things, tak swoją drogą, więc wiecie, ale przepraszam was za to. Okej, już powinno być dobrze. Kim Millwood Har Hargrave. Hargrave? Nie wiem, jak to się czyta jej nazwisko. E, Wyspa na końcu świata, bardzo mi się podobała książka. No i gra paragrafowa Steve'a Jacksona, o ile się nie mylę, tego amerykańskiego, bo jest jeszcze brytyjski. Dom pełen zła i jest to gatunek fishing fantasy, czyli gra paragrafowa, czyli jesteśmy bohaterem tej książki. Bardzo mi się podobało także i polecam wam spróbować. Kosztowała trzydzieści złotych w Empiku. Yy, wiem, bo jest to cena. Okej. Okay. Um, wolisz filmy czy książki? Też świetne pytanie. Wolę filmy. Jak reagują e, twoi rodzice na to, że nagrywasz? Nijak. E, prosta odpowiedź, nijak. Twój ulubiony kolor? Różowy i... Różowy. Różowy. Różowy i fioletowy. Ile masz lat? piątego listopada skończę dwanaście. Masz jakieś zwierzęta? Mam. E, miałam świnkę morską, ale niestety umarła. E, mam żółwia, dwa koty i psa. E, jeden z kotów ma na imię Whitey, nie White, Whitey. E, drugi ma Blue. E, pies ma Bagira, to jest dziewczyna, tak jakby, jakby coś, tak tylko uprzedzam. E, żółw ma na imię Bobek, a e, świnka miała na imię Frytka. Nagrasz... Jeszcze dwa pytania. Nagrasz recenzję książki. Bardzo chętnie nagram recenzję książki, którejś z którą, którejś z tych, które lubię. Jakie są ulubione. Nie wiem, jakbym miała w sumie gry paragrafowej, ale dlaczego nie? Także mogę spróbować. Nie zaszkodzi spróbować. Od kiedy lubisz czytać? Bo od bardzo niedawna. Ze względu na to, że wcześniej byłam kolejnie... Bardzo nie lubiłam czytać.
Nie. Jest, no w ogóle nie sprawia mi to przyjemności. Teraz w sumie już bardziej mi się podoba czytanie, ale od nie, kiedyś jeszcze bym nie, nie sięgnęła po książkę tak z własnej woli. Od kiedy kupiłam tę grę paragrafową, bo to była pierwsza książka, jaką tak mi się serio spodobała, no to, no to wtedy. Jeszcze mm, mam taką pierwszą książkę, którą wam pokażę, która była super, która mi się spodobała i od niej zaczęłam kupować w ogóle książki jakieś. Krzyś i Gang Pelargonii. To jest książka dla dzieci, to serio dla małych dzieci, nawet ma tak wielkie litery. Ale mi się bardzo spodobała, jest krótka i fajna, więc tak. No w sumie to koniec, bo miałam tylko tyle pytań przygotowanych. Więc w sumie to chyba do następnego. Pa! O matko, muszę włączyć to teraz nagrywanie. <laughs> Cześć!